Siemaneczko, siemaneczko, witajcie na kanale Barti Fishing. Dzisiejszy vlog, teraz samochodowy, poświęcimy na omówienie moich planów na sezon dwa tysiące dwudziesty drugi. Wprawdzie już e, kilka filmów w tym roku opublikowałem na moim YouTubie, e, ale vloga jeszcze nie było. Także rozpoczniemy sobie tym vlogiem, porozmawiamy właśnie, ja Wam przedstawię moje plany na ten sezon. Przedstawię też kilka propozycji, które chciałbym z Wami skonsultować. Jeżeli te pomysły Wam się spodobają, no to je wdrożymy i zobaczymy, co z tego przede wszystkim wyjdzie. Takim głównym planem na, na ten sezon dwa tysiące dwudziesty drugi jest zdobycie oczywiście tysiąca subskrybentów i to oczywiście zadanie jest dla Was. W tamtym sezonie niestety się nie udało, końcówka w moim wykonaniu była kiepska ze względu na, na sytuację i rodzinną, i studia, i pracę, także była normalnie masakra, nie miałem kiedy jeździć na ryby. W tym roku będzie troszeczkę lepiej, mimo że jestem na już takim fajnym etapie budowy własnego domu, że na pewno będę musiał poświęcić trochę czasu na, na remont, na sprawy wykończeniowe, ale w wolnej chwili oczywiście rybki jak najbardziej. E, więc pierwszą, pierwszym zadaniem na ten sezon jest zdobycie tysiąca subskrybentów. Mam nadzieję, że moje materiały będą Wam się dalej podobały. E, widzę w ostatnim czasie rozwój tego kanału, widzę, że jest Was coraz więcej. E, film, który wrzuciłem o wiosennych płociach, pierwszy film z tego sezonu, ma już ponad czterysta wyświetleń. Jak dla mnie super. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za to. E, drugim takim zadaniem złożonym jest na pewno pobicie jakiegoś rekordu osobistego w wielkości i wadze ryby. To, to jest oczywiście zadanie, które zawsze będzie się powtarzało na następny sezon wędkarski, no bo po to właśnie wędkujemy, żeby sprawiać przyjemność sobie i przede wszystkim pobijać własne rekordy. Ja w tym roku będę chciał się bardzo mocno skupić na karasiu, którego w swoim, w swoim portfolio takim oficjalnym jeszcze nie mam, bo zdarzało mi się łapać już takie rybki po wa-, o wadze powyżej półtora kilo, no ale to było dosyć dawno, yy, gdzie wiadomo, no nie miałem kanału, nie dokumentowałem tych wyników. Także Także ten karaś to jest taki numer jeden. Do tego na pewno będę chciał pobić rekord w szczupaku i w okoniu. Do tego celu wykorzystam do okonia technikę dropshot, także zobaczycie dropshota na moim kanale. Z nowym sprzętem, powiem tylko tyle. Na razie więcej nie zdradzę. Podejrzewam, że niedługo zobaczycie film, będziecie wiedzieli, o co chodzi. W każdym razie ta technika dropshot będzie na moim kanale dostępna. Czyli tak troszeczkę ruszamy w tym sezonie więcej ze spinningiem. To też właśnie dlatego, że ten czas, który będę miał na wędkowanie, będę musiał spędzić bardzo aktywnie i będą to dwie godziny, więc dwugodzinny feeder średnio bym powiedział, ale spinning dwugodzinny można obchodzić parę miejsc fajnych, obrzucać, może coś się trafi, więc na pewno w tym kierunku też będę szedł, co nie zmienia faktu, że ten feeder będzie dalej dominował, bo, bo to jest moja taka koronna dyscyplina i na pewno ten feeder będzie dalej rzeźbiony na moim kanale, więc możecie się przygotować, że Barti Fishing to jest feeder, <laughs> no i method feeder, wiadomo. Troszeczkę pójdę w tym roku również w technikę karpiową. Może nie będzie to takie typowe karpiarstwo, tylko taka moja delikatna wersja tego, tego karpiowania. Właśnie ze względu na to, że skupię się na bardziej wyczynowym łowieniu feederem, ewentualnie method feederem, zależny od pogody i, i, i łowiska, na którym będę, a tą drugą wędkę, które, która, która zezwala P Z W, będę właśnie ustawiał w takiej technice karpiowej, gdzieś tam sobie w krzaczki ją odłożę, tak, wiadomo, siatki P V A i te sprawy, nieduże kuleczki, bo nie lubię tych osiemnastek, dwudziestek dwójek nawet, nie, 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 to mnie nie kręci. Jakieś takie nieduże kuleczki, piętnastki, dwunastki może, no zobaczymy, tak, zobaczymy, tak żeby tego leszczyka ewentualnie takiego większego troszeczkę przydłubać. To jest taki plan, jeżeli chodzi o te ryby. Jeżeli chodzi o kanał, jak już pewnie zauważyliście, zaczynam coraz więcej korzystać z tego YouTube'a, w sensie z zakładki społeczność. Jest to coś takiego jak, jak po prostu tablica na fejsie. Na razie te materiały będą mi się dublowały, ale z biegiem czasu zrobimy taką sobie e, ukrytą listę, bym powiedział, e, i materiały takie unikatowe będą pokazywały się raz tu, raz tu. Chodzi o to, żebyście, żeby was zmotywować do polubienia i fejsa, i YouTube'a, a jednocześnie, żeby was nie zmuszać do tego, żebyście e, mieli albo Face'a, albo YouTube'a.
Trochę takie pokręcone, ale jednak. Konkursy również będę organizował osobno dla Face'a i osobno dla YouTube'a, chociaż ostatnio właśnie, gdzie już taka formuła była, zdecydowana większość brała udział na YouTubie jednak. Tak, na, na Face'ie było tam ponad dwadzieścia parę zgłoszeń, na YouTubie około pięćdziesiąt, więc ta różnica jest. Ale wtedy była to taka podwójna szansa, więc jak najbardziej każdy, każdy miał tą podwójną szansę do wygrania, a osoby, które korzystają z mojego Discorda i są na tej takiej, jakby powiedzieć, zamkniętej grupie, e, zawsze mają i zawsze będą miały tą drugą szansę jeszcze, tak? Czyli, czyli ich losy są po prostu podwójnie e, ładowane do puli nagród, do puli e, osób, które biorą udział w konkursie, no i mają te osoby po prostu dwie szanse na wygraną. Także pamiętajcie, Discord również jest brany pod uwagę, także osoby, które często pytają, co z Discordem, tak, zawsze jesteście podwójnie w tej puli, puli kuponów. Kolejną taką nowością, którą chciałbym na kanale wprowadzić, to będą live'y. Live'y na pewno będą z nadwody. Myślę, że nie będzie to taka większa liczba tych live'ów, no bo musimy przede wszystkim zobaczyć, jak to tam wygląda, czy, czy będzie to miało jakąś rację bytu. Jak sprzętowo, bo na jednym jeziorze, które bardzo ostatnio polubiłem, niestety zasięgu praktycznie nie ma, więc no, automatycznie nie będę mógł zrobić dla Was live'a, tak? Tylko ewentualnie stacjonarne filmy, ale z zalewu, na którym w tym roku był pierwszy wyjazd, tam jak najbardziej jest, jest dostępna sieć L T E, więc można sobie te, te transmisje live prowadzić. To jest taka kolejna sprawa. No i vlogi, tak? Vlogi, które, które będą się pojawiały. Ja mam nadzieję, że wy będziecie mi podrzucać tematy do tych vlogów. To od razu mówię. Także pod każdym vlogiem ja tam będę też taką regułkę pisał, że proszę o wskazanie tematu do kolejnego vlogu i tak jak, tak jak to było w tamtym, w tamtym sezonie, będziemy po prostu te tematy sobie poruszać. Zastanawiam się również, czy takich vlogów nie zrobić w formie live'a. Osoby, które są ze mną na kanale od początku, gdy jeszcze e, bawiłem się w E T S-a, prowadziłem e, firmę w E T S-ie e, i przede wszystkim kanał, który powstał dla graczy, bo, bo taka była jego pierwotna, pierwotna wersja. E, Pamiętacie, że tam było właśnie dużo live'ów, przede wszystkim live'ów z gier, można było sobie ze mną bezpośrednio porozmawiać na jakieś tematy e, i tak samo chcę zrobić tutaj.
Z tym, że będą takie stricte live'y oczywiście wędkarskie. Czyli musimy ustalić, czy w ogóle chcecie te live'y, te vlogi w formie live'ów yy, oraz w jakiej częstotliwości, raz w tygodniu, raz w miesiącu, czy po prostu jak się nazbiera troszeczkę tematów, które będziecie chcieli omówić ze mną yy, na live'ie. Zobaczymy, tak? Ja jestem otwarty jak najbardziej na propozycje. Jeżeli oczywiście Wy macie jakieś propozycje, które chcielibyście zobaczyć na moim kanale, ja zachęcam do takiego komentowania, do wysyłania wiadomości e-mail, do wysyłania wiadomości na Messengerze. Dostęp do mnie jest szeroki. <laughs> Ja dziękuję w takim razie za oglądanie. Jadę właśnie na studia. Nie na rybki, tylko na studia. Także jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie. Czekam na Wasze wszystkie komentarze, na Wasze propozycje, na Wasze opinie na temat tego, co przez te osiem minut powiedziałem. I widzimy się nad wodą w takim razie. Dzięki jeszcze raz. Cześć.